Moi drodzy, uczestniczymy w ostatnich dniach w liturgii Wielkiego Tygodnia i widzimy dokładnie, jak wydarzenia sprzed dwóch tysięcy lat, te wydarzenia, w których uczestniczymy, też czytając Słowo Boże, potoczyły się w tych dniach ostatnich błyskawicznie i dramatycznie. W Niedzielę Palmową Jezus wjeżdża do Jerozolimy, witany entuzjastycznie przez tłum. A kilka dni później, Wielki Czwartek, spoczywa, spożywa z uczniami ostatnią wieczerzę. Kilka godzin potem zostaje pojmany w Ogrójcu, gdzie się modlił i zaprowadzony przed arcykapłana, a stamtąd do namiestnika rzymskiego, Piłata. Ten naciskany przez przywódców żydowskich, którzy podburzają tłum, być może ten sam tłum, który witał Jezusa podczas jego wjazdu do miasta kilka dni wcześniej, decyduje się wydać go na śmierć przez ukrzyżowanie. Niedługo później, po okrutnej męce na krzyżu, poprzedzonej ubiczowaniem, Jezus oddaje ducha. Jak zapisał ewangelista, od godziny szóstej mrok ogarnął całą ziemię, aż do godziny dziewiątej. Około godziny dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lema sabachthani, to znaczy Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Raz jeszcze zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Uczniowie Jezusa, zgodnie z przekazem, jaki zostawił nam święty Łukasz, zabrali ciało Jezusa i owinęli je w płótna razem z wonnościami, stosownie do żydowskiego sposobu grzebania. A w miejscu, gdzie go ukrzyżowano, był ogród, w ogrodzie zaś nowy grób, w którym jeszcze nie złożono nikogo. Tamto więc ze względu na żydowski dzień przygotowania złożono Jezusa, bo grób znajdował się w pobliżu. Do końca tej ziemskiej drogi, poza świętym Janem, który stał pod krzyżem Pana, towarzyszyły Jezusowi także kobiety, będące przy ukrzyżowaniu wraz z Maryją, Matką Chrystusa. Ewangeliści zapisali, były przy tym niewiasty, które z nim przyszły z Galilei, Maria Magdalena i Maria, matka Józefa. Obejrzały grób i w jaki sposób zostało złożone ciało Jezusa, przyglądały się, gdzie go złożono. Dla przywódców żydowskich sprawa była już rozwiązana. Mistrz z Nazaretu już nie żył. Trzeba będzie tylko się rozprawić jeszcze z jego uczniami, ale to prości ludzie. Nie będzie to trudne zadanie. Jednak na wszelki wypadek przychodzą do Piłata i mówią, iż Jezus przekazywał, że po trzech dniach zmartwychwstanie. Ewangelista Marek przekazał nam tę ich zapobiegliwość, zapisując ich słowa skierowane do Piłata.
Każ więc zabezpieczyć grób aż do trzeciego dnia, żeby przypadkiem nie przyszli jego uczniowie, nie wykradli go i nie powiedzieli ludowi: powstał z martwych i będzie ostatnie oszustwo gorsze niż pierwsze. Rzekł im Piłat: macie straż, idźcie, zabezpieczcie grób jak umiecie. Oni poszli i zabezpieczyli grób, opieczętowując kamień i stawiając straż. Wszystko się wypełniło. Po ludzku wszystko się skończyło. Umarł Chrystus, Boży Syn. Cała ziemia została spowita smutkiem i bólem z powodu odejścia Pana, na pamiątkę czego cała Wielka Sobota wypełniona jest ciszą, w trakcie której w kościołach nie sprawuje się żadnej liturgii, poza wieczorną liturgią należącą już do niedzieli Zmartwychwstania. Moi drodzy, ta wcześniejsza cisza i powaga Wielkiej Soboty każe i nam dzisiaj zatrzymać się nad naszym życiem, zatrzymać się w codziennym biegu i zobaczyć, w jakim kierunku ono zmierza. Bo żyjemy w czasach, w których taka refleksja jest bardzo niepopularna. Jest ona bowiem wielu osobom nie na rękę. Po co mamy zastanawiać się nad sensem naszego życia? Jedzmy, pijmy, bawmy się, korzystajmy z życia, z tego, co ono daje, używajmy go. Kupujmy, nabywajmy, konsumujmy. Gdy zacznie nas trapić i trawić niepokój sumienia, zadającego nam pytanie, po co to wszystko? Czy właśnie o to chodzi w życiu? Na nowo kupujmy, nabywajmy, konsumujmy, bawmy się, aby tylko nad tym się nie zastanawiać. Moi drodzy, tymczasem śmierć Jezusa, którą poniósł On na krzyżu za nas, każe nam przypomnieć sobie, że sens naszego życia zawiera się w czymś więcej niż nasze doczesne funkcjonowanie. Gdyby nasze życie kończyło się wraz z momentem śmierci, gdybyśmy nie mieli żyć wiecznie, Jezus nie musiałby za nas umierać. On oddał za nas swoje życie, aby nas wykupić z niewoli śmierci, z niewoli złego ducha, z niewoli potępienia, wiecznego potępienia. Wyrażają to naprawdę pięknie słowa egzultetu śpiewanego dzisiaj podczas liturgii światła. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, abyśmy wysławiali niewidzialnego Boga, Ojca Wszechmogącego oraz jednorodzonego Syna Jego, Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który Ojcu Przedwiecznemu spłacił za nas dług Adama i krwią serdeczną zmazał dłużny zapis starodawnej winy. O jak przedziwna łaskawość Twej dobroci dla nas! O jak niepojęta jest Twoja miłość, aby wykupić niewolnika, wydałeś swego Syna. Nic by nam przecież nie przyszło z daru życia, gdybyśmy nie zostali odkupieni.
Nic by nam, moi drodzy, nie przyszło z daru życia, gdybyśmy nie zostali odkupieni. Nic by nam nie przyszło z życia, gdyby miało ono się kończyć tu na ziemi wraz z naszym odejściem z tego świata. Bo nasze życie dzięki darowi odkupienia dokonanemu przez Chrystusa będzie trwało wiecznie. Nasza dusza jest nieśmiertelna. Nawet jeśli umiera nasze ciało, to jednak, jak mówią prawdy naszej wiary, Bóg wskrzesi nas na końcu czasów, abyśmy, abyśmy mogli żyć w wieczności z Chrystusem. Być może trudno jest w to wszystko uwierzyć. Tak samo jak trudno było uwierzyć w zmartwychwstanie Pana apostołom. Gdy kobiety po upływie szabatu, podczas którego nie wolno było podróżować, przychodzą z samego rana do grobu, aby dokończyć nakazanych przez prawo czynności związanych z pogrzebem, zastanawiają się, jak poradzą sobie z ciężkim kamieniem, jaki został zatoczony przed grób. Mówiły między sobą: kto nam odsunie kamień od wejścia do grobu? Gdy jednak spojrzały, zauważyły, że kamień był już odsunięty, a był bardzo duży. Ewangelista zapisuje także, że gdy weszły do otwartego grobu, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle zobaczyły aniołów, którzy powiedzieli im: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei, Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. To było tak niewiarygodne, że gdy kobiety z radością pobiegły do uczniów Pana, tamci im nie uwierzyli. Przecież nikt do tej pory nie zmartwychwstał. Przecież oni widzieli, jak go ukrzyżowano, widzieli, jak dusił się pod ciężarem swojego ciała, przybitego do drzewa krzyża. Przecież po jego śmierci dla upewnienia się, że nie żyje, setnik przebił mu włócznią serce, więc mieli pewność, że on umarł. I jak czytamy w Ewangelii, te słowa kobiet, pierwszych apostołek, wydawały się im czczą gadaniną i nie dali im wiary. Ojciec Paweł Klimczak, teolog, powiedział kiedyś o zmartwychwstaniu następujące słowa. Zmartwychwstanie nie jest wydarzeniem naturalnym. To nie jest po prostu powrót do życia, jakby ktoś obudził się ze śmierci. Pismo Święte zna przypadki wskrzeszenia. Córka Jaira, młodzieniec z Nain czy Łazarz zostali przez Chrystusa przywróceni do życia, ale w tym samym ziemskim sensie. Życie, które znów podlegało cierpieniu, przemijaniu i w końcu śmierci. Zmartwychwstanie Jezusa To zupełnie coś innego. To nie cudowne ożywienie ciała po śmierci klinicznej, rodzaj reanimacji, jak moglibyśmy sobie to dzisiaj wyobrażać. Zmartwychwstanie, moi drodzy, mogło dokonać się mocą tylko samego Boga, mocą Syna Bożego, Boga człowieka. Ale wtedy uczniowie jeszcze tego nie wiedzieli, dlatego na początku nie uwierzyli. A my, czy mając świadectwa świadków zawarte w Słowie Bożym, czy wychowując się w dwutysiącletniej tradycji Kościoła, który skrupulatnie przekazywał nam z pokolenia na pokolenie tę nieogarnioną tajemnicę wiary, czy my sami wierzymy w to, że On naprawdę zmartwychwstał? Czy jesteśmy tutaj dlatego, że przez liturgię chcemy zanurzyć się w tych wydarzeniach i z radością świętować zmartwychwstanie Pana? Czy robimy tak raczej dlatego, że taka jest nasza tradycja, tak wypada, ale podobnie jak apostołowie, tak i nam słowa te wydają się czczą gadaniną i nie bardzo dajemy im wiarę. Być może nasza wiara jest trochę chwiejna, być może jak apostołowie nie bardzo dowierzamy. Posłuchajmy zatem, co o podobnej postawie mówi święty Paweł do pierwszych chrześcijan, którzy też przeżywali podobne problemy, ale mówi też te słowa także i do nas. Jeżeli zatem głosi się, mówi Paweł, że Chrystus zmartwychwstał, to dlaczego twierdzą niektórzy spośród was, że nie ma zmartwychwstania? Jeśli nie ma zmartwychwstania, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze nauczanie, próżna jest także wasza wiara i aż dotąd pozostajecie w waszych grzechach. Tak więc i ci, co pomarli w Chrystusie, poszli na zatracenie. Tymczasem jednak Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Moi drodzy, nawet jeśli nasza wiara jest chwiejna, nawet jeśli nasza wiara jest słaba, warto przypomnieć sobie o tych słowach Pisma Świętego. Kolejne dni, kolejne fragmenty Ewangelii, jakie usłyszymy, czy sami będziemy czytać w naszych domach, pokazują nam, że Jezus przekonywał nawet opornych uczniów do wiary w to, że On naprawdę zmartwychwstał. Spożywał z nimi posiłki, pokazywał, że nie jest zjawą ani duchem. Kazał Tomaszowi, który nie dowierzał, dotknąć jego ran. Mówił do nich, wytykając im ich niewiarę.
W końcu doświadczenie zmartwychwstałego Pana spowodowało, że ci prości uczniowie, zamknięci zaraz po Jego śmierci w wieczerniku, jak pisze ewangelista, z obawy przed Żydami, bo po prostu bali się o swoje życie, że po Chrystusie zaraz nadejdzie i na nich kolej. Ci prości ludzie najpierw z obawy przed tym, że będą prześladowani, nie boją się później świadczyć o Chrystusie. Nie boją się wyjść na cały ówczesny świat i głosić dobrą nowinę. Dlaczego? Bo kiedy doświadczyli zmartwychwstałego Chrystusa, to już wiedzieli, że śmierć nie ma już nad nimi władzy. Bo doświadczając miłości i mocy zmartwychwstałego wiedzieli, że jedynym, czego mają się lękać, to grzechy i utratę życia wiecznego, tego życia wiecznego, które Jezus przez swoją mękę wysłużył każdemu i każdej z nas na krzyżu. Taka nadzieja, moi drodzy, powinna także i dziś wlewać się i w nasze serca. Wigilia Paschalna wysławiająca cud zmartwychwstania i odkupienia przypomina nam, że zostaliśmy nabyci przez Boga za wielką cenę, za cenę krwi Jego Syna. I nie jest to powód do smutku, a raczej do wielkiej radości z tego, że Bóg tak bardzo nas umiłował, że tak bardzo nam zaufał. Bo nie tylko uczynił nas na swój obraz i podobieństwo, ale gdy obraz ten został zeszpecony przez grzech, Bóg go odnowił i przemienił. Fakt zmartwychwstania Chrystusa, moi drodzy, stawia też przed nami pewne wymagania, pewne zobowiązania. Jeśli zostałem odkupiony za tak wielką cenę, jaką była śmierć Syna Bożego, nie mogę lekceważyć tego daru. Nie mogę podchodzić beztrosko do daru życia, do daru wolności, jaki czyni mnie podobnym do samego Stwórcy, ale powinienem z nich tak korzystać, aby nie utracić przez grzech zbawienia wiecznego. Tymczasem zobaczmy, jak bardzo często nawet sami chrześcijanie żyją tak, jakby nie wierzyli w zmartwychwstanie Pana. Korzystamy z daru wolności, nie zastanawiając się, czy na pewno robimy to w sposób właściwy. Odrzucamy czasami przykazania, twierdząc, że nas krępują. Mylimy wolność z samowolą, krzywdząc czasami siebie oraz innych, czy popadając w zniewolenia, które tę wolność nam zabierają. Często nawet w społeczeństwach chrześcijańskich traktujemy ludzkie życie jako produkt, którym można szafować, decydując o życiu czy śmierci innych osób, dopuszczając się wojen, eutanazji czy zabójstw nienarodzonych.
Panie, pogubiliśmy się w tym wszystkim. To, co w opinii możnych tego świata miało dać nam nieskrępowaną wolność i radość, kiedy mieliśmy odrzucić Ciebie i przykazania, zapędziło nas to w niewolę i ciemność, a nawet kiedy niekiedy popełniany przez nas grzech wpycha nas coraz bardziej w rozwarte ramiona złego ducha, wcale tego nie widzimy i nie żałujemy. To wszystko zaczyna powodować czasami w nas brak sensu życia, smutek i zniechęcenie. Tylko Ty, zmartwychwstały Panie, jesteś w stanie przerwać tę zaklętą spiralę niewoli. Przez swoje zmartwychwstanie pokazałeś nam, że jesteś Panem życia, że u Ciebie jest nasze zbawienie. I do Ciebie, Panie, dzisiaj chcemy się uciekać. Tobie chcemy dziś zawierzać nas samych i nasze rodziny, nasze wspólnoty i wszystkie narody, prosząc, aby Twoje zmartwychwstanie przyniosło nam wszystkim upragniony pokój, uwolniło nas od wojen, nienawiści, pozwoliło odnaleźć prawdę, miłość, radość i sens życia. Nie chcemy, Panie, już odwracać się od Ciebie, zaburzając przez to porządek stworzonego świata, rządzącego się Twoim prawem i ryzykując jego niszczenie. Nie chcemy ryzykować utraty zbawienia naszej duszy, oddając się grzechowi. Chcemy korzystać z postępu, jaki dokonuje się dzięki geniuszowi rozumu, jaki nam dałeś, ale nie chcemy, aby on oddalał nas od braci i sióstr oraz od Ciebie. Jesteśmy już zmęczeni budowaniem świata bez Ciebie. Świata, który chełpi się coraz większymi osiągnięciami, ale świata, który staje się coraz mniej ludzki, coraz bardziej zabiegany, zimny i który nie zaspokaja najgłębszych potrzeb naszej duszy. Ale my, chrześcijanie, wiemy, jaka jest droga do radości, szczęścia i prawdziwego pokoju. Wiemy, co mamy robić. Ta droga została nam objawiona przez Jezusa. Jej wytyczne znajdują się w Słowie Bożym, w Jego Ewangelii, dobrej nowinie. Gdy podobne pytanie zostało zadane świętemu Piotrowi, który głosił Ewangelię mieszkańcom Jerozolimy, gdy usłyszał od nich pytanie, cóż mamy czynić, bracia? Odpowiedział, nawróćcie się. Niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a weźmiecie w darze Ducha Świętego. My już jesteśmy ochrzczeni, zatem tak naprawdę pozostaje nam nawrócić się.
Jak pisał prorok Baruch, bądź posłuszny Izraelu przykazaniom życiodajnym, nakłoń ucha, by poznać mądrość. Opuściłeś źródło mądrości. Gdybyś chodził po drodze Bożej, mieszkałbyś w pokoju na wieki. Naucz się, gdzie jest mądrość, gdzie jest siła i rozum, a poznasz równocześnie, gdzie jest długie i szczęśliwe życie, gdzie jest światłość dla oczu i pokój. Moi drodzy, Bóg pragnie, aby ten pokój stawał się naszym udziałem, aby to szczęście było też w naszym życiu. Tak niewiele potrzeba. Uwierzyć, że On pragnie naszego dobra, starać się trwać przy Nim, pojednać się z Nim, otworzyć się na Niego przez modlitwę i sakramenty. Pan jest z nami. Dzisiaj, kiedy podczas tej liturgii już świętujemy Jego zmartwychwstanie, wołajmy z głębi serca, jak uczniowie idący do Emaus i napotykający na swojej drodze Jezusa zmartwychwstałego. Panie, zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. A Jezus, jak pisze święty Łukasz na tę prośbę, wszedł więc, aby zostać z nimi. Zostań więc i z nami, Panie. Zostań z nami nie tylko dzisiaj, tego wieczora, ale przez całe nasze życie. Amen.